Witam serdecznie wszystkich miłośników karpiarstwa oraz wędkarstwa. Serdecznie pozdrawiam moich subskrybentów. I tak, chciałem dzisiaj pokazać, co posiadam do produkcji kulek, jakie mączki mam na stanie. Mączki są oczywiście najlepszej firmy na rynku Massive Baits. Są dwie firmy zajmujące się sprzedażą mączek. Jedna to Massive Baits oczywiście, a druga to Fish Food. I tak, dopiero co zimą w tamtym roku nauczyłem się i pojąłem całą budowę, strukturę oraz kompo- komponowanie własnych tych receptur, miksów, kulek. Zrobiłem, szkoda tylko, że nie, nie, mia, nie, nie, mia, nie planowałem jeszcze tego wszystkiego pokazywać na kanale YouTube i nie nagrywałem tego kulek, ale na Facebooku znajdziecie moje zdjęcia z prezentacji kulek proteinowych, jakie mi wyszły. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam na Facebooka Wędkarstwo Wisni. I tak, dzisiaj pokażę, jakie mączki mam na stanie. Późną jesienią, jak się zakończy sezon karpiowy w październiku, pod koniec października, zacznę robić i prezentować kulki proteinowe tonące. Pop-upy też będę robił. I tak, pokażę, co mam na stanie. Aha, myślę o mikrodziałalności w, w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Będą pierwsze kroki. Maszynę do kulek proteinowych ze sklepu Rockworld kupię z własnego budżetu, sprężarkę. Potem będę się starał o dofinansowanie jakieś z Urzędu Miasta. I chcę zacząć powoli, małymi krokami robić jakąś mikrodziałalność z produkcją kulek proteinowych. I tak. Dobra, już nie będę nic więcej mówił. Zaczynam pokazać, jakie mam mączki na stanie. Jest to dziesięć kilo mąki kukurydzianej, podstawy. dwa kilo mam, bo troszkę zużyłem mączki sojowej, pełnotłustej. Mączka sojowa odtłuszczona, podstawowa do kulek proteinowych. Nasiona zmielone Bird Food. Makuchy roślin oleistych. Hemoglobina, suszona krew.
Semolina, dobra i pożyteczna do struktury, do, żeby dobrze się kleiły kulki. I podstawa, sypie się, albumina jajeczna. Ponieważ nie stosuję jajek, bo szybciej łapie je pleśń, mimo że daję konserwant, to stosuję lepszą i skuteczniejszą albuminę. Teraz przejdę do pokazywania, co mam w pudełkach. Dobra. Zaczynamy pokaz, czego mam w pudełkach. Pierwsze to mączka Pacific Squid.
Dla zdrowych dziąseł i mocnych zębów. Pożegnaj problem krwawiących dziąseł dzięki paście Parodontax Complete Protection.
Druga mączka Black, yy, Black Marine Halibut.
Jako młodzi rodzice słyszymy wiele rad, ale w kwestii szczepienia przeciw wirusom
Aha, konserwant i olej rybny. Muszę zamówić, bo już mi się kończą, ale to dopiero na późną jesień. Mączka kukurydziana.
Jakimś zwykłym sprayem,
Mączka sojowa pełnotłusta. Znaczy sojowa, no pełnotłusta.
Moim zdaniem najlepszy
Podstawa do kulek na karpie, murzynek. Wszędzie mam napisane dozowanie, w ilu procentach, potem procenty obliczam na gramy, żeby nie popełnić błędu, żeby nie przesadzić z kulkami, z, z tym, z kulkami, żeby nie wyszły buble.
skórę ucha i łagodzi.
Murzynek.
Nawilżenie, odżywienie, ampułka przeciwzmarszczkowa, okład na i opuchlizny.
P T X.
Skomplikowane? Nie dla mnie, bo mam moje intensywne serum pod oczy Bioli, chłodzącymi kuleczkami. Przyjemnie masuje i poprawia mikrokrążenie.
Tu są sklepowe orzechy laskowe włoskie, orzechy nerkowca oraz migdały. Wszystko zmielone blenderem.
W mgnieniu oka. Bioli, skoncentrowany na skórze.
Mączka z orzechów tygrysich grubo mielona. Dobra i skuteczna na amury. Jestem zadowolony z kulek, bo są na nie efekty. Łapałem na swoje smaki i przyniosły efekty. Czyli wychodzą mi, dobre są re-, receptury i miksy. Mączka L T Pellet. Mączka z orzechów tygrysich pełnotłusta. Też skuteczna na amury.
Barwników i aromatów nie będę demonstrował, bo nie chce mi się szafy wyciągać. Mam chyba dwadzieścia pięć kolorów różnych i troszkę aromatów, bo zużyłem. Mączka sojowa odtłuszczona to jest podstawa do robienia kulek, pop-upów, ponieważ jest bardzo lekka. Mączka z biszkoptów słodkich.
Uwaga miłośnicy jazdy na elektrycznych hulajnogach.
Mączka z krewetek.
Szykują się zmiany przepisów, których złamanie będzie słone to
Szkoda, że nie możecie powąchać, bo są bardzo intensywne zapachy z tej firmy.
Jaką poradę
Bardzo wali, jak robię kulki, to na całym domu czuć. I oczywiście kulki robię metodą parowania, ponieważ nie zawiera żadnych zapachów i nie wybarwia kulek. Mączka z raków crayfish. Fajna, bo pancerze są. Nie wiem, czy to widać. Pancerze.
Zatrzymanych na Białorusi. Trzech studentów
Widać, że jest prawdziwych raków, a nie jakieś buble zastępcze.
Pojechali do Mińska i zniknęli. trzy i pół tysiąca diamentów.
Mączka kokosowa.
Złoto na twarzy. W Izraelu wykonano maseczkę za
Do niej dodaję wiórki kokosowe ze sklepu.
To prawdziwy przedmiot kolekcjonerski, a nasz klient jest jednym z największych kolekcjonerów sztuki na
Są fajne kulki właśnie z, mącz, z mączki kokosowej na Facebooku. Mączka Predigested.
Ponownie zwyciężył w rankingu.
To jest mączka z ryb.
Wrzesień coraz bliżej, ale koronawirus nie odpuszcza i atakuje również w przedszkolu.
Serwatka w proszku.
Tak jest w Świebodzinie. Zakażenie wykryto tam u jednego dziecka. Burmistrz
Mączka Red Hot Spice. Bardzo ostra, z przypraw chili i papryki.
Zgodnie z zaleceniem sanepidu personel przedszkola, dzieci oraz rodzice objęto kwarantanną. Wszystkim wykonano testy na koronawirusa.
Od firmy Haints Robin Orange.
Dyrektorzy przedszkoli i żłobków zastanawiają się, jak wśród personelu i dzieci uniknąć zakażeń COVID dziewiętnaście.
Bardzo dobra mączka. Cena mówi sama w sobie.
Nie ma szczegółowych przepisów mówiących o kontroli zdrowia podopiecznych. Są ogólne wytyczne, na przykład mierzenie temperatury.
Jeszcze miałem mączkę Bolseny Squid.
Bywa jednak, że dziecko ma stan temperatury, ale rodzice mają zaświadczenie od lekarza, że jest zdrowe.
Też ostrej papryki, ale ją już użyłem, bo była w proporcji pół kilo. Mączka Red Marine Halibut Krill.
Komu nie wierzyć, No przede wszystkim pediatrom się wierzy. My tutaj nie mamy na etacie zatrudnionego lekarza, który mógłby zbadać dziecko i zarekomendować na grupę. No jest to nie lada problem.
Ministerstwo Edukacji uspokaja, że w większości powiatów sytuacja epidemiczna pozwala na organizację zajęć szkolnych od września. W zdecydowanej większości szkół, przedszkoli żłobków można dożyć standardowe zajęcia polegające na bezpośrednim kontakcie nauczyciela z uczniem.
Dopiero jak się sezon skończy, to zaczniemy robić kulki. Swoje już narobiłem. Mam chyba dwadzieścia własnych smaków, własne receptury, skomponowane z trzech, pięciu różnych mączek, żeby nie przesadzić.
Poinformował, że w przypadku pojawienia się zakażeń będą wdrażane zajęcia zdalne.
Co mam w pudełeczkach, są na Facebooku.
Decyzję mają podejmować dyrektorzy szkół po konsultacji z sanepidem.
Zrobiłem parę po jeden kilogram do nęcenia. Jestem zadowolony, bo się sprawdziły.
Kto odpowiada za śmierć dwudziestolastkowatki w ciąży?
Mączka z konopi.
Prokuratura w Ostrowie Wielkopolskim bada Okoliczności tragedii, bo po nocy ciężarna kobieta
Oprócz tych dwóch firm, Massive Baitsa i Fish Fooda, mączki można nabyć tylko w większej ilości w tych sklepach, w masarniach i w tych, no mam to na końcu języka,
Sądowo-lekarskiej sekcji zwłok.
masarnie i w młynach. W młynach można nasiona i tym podobne.
Językiem kobieta trafiła do ostrzeszowskiego szpitala. Po wykonaniu badań okazało się, że pacjentka musi trafić na O L O N.
Mączka M, mączka Green Betain pellet, skuteczna na mury.
Lekarze rozpoczęli poszukiwania wolnego łóżka w pobliskich szpitalach. Lekarze naszego szpitala wielogodzinną walkę o życie pacjentki. Starali się u nas i starali się również uzyskać pomoc w szpitalach okolicznych.
Makuchy roślin oleistych.
Niestety nie udało się.
Bo muszę nogi rozprostować, bo
Trzy szpitale w Kaliszu, Poznaniu i w Ostrowie Wielkopolskim odmówiły przyjęcia kobiety.
już mi cierpną.
Po ośmiu godzinach walki o życie oddział w Ostrowie ostatecznie zgodził się przyjąć pacjentkę.
Presco Intensivarius. Nie wiem jak to wymówić.
Było już za późno.
To są różne robaki i owady mielone.
Trafiliśmy tu już podjąłem badania. Myśmy praktycznie dostali pacjentkę w stanie reanimacji, pacjentka w stanie doszło do karetki.
Coś takiego.
N F Z i Ministerstwo Zdrowia domagają się wyjaśnień od dyrekcji szpitala.
Mączka ze skorupiaków. Krust ocean. Też fajna pancerze widać.
Tajemnica zaginięcia nad zalewem Nakło-Chechło w województwie śląskim.
O, jak śmierdzi.
Od wczorajszego wieczora służby szukają mężczyzny, którego ponton już tragedii.
Massive Bite. Polecam tą firmę. Pelet i kulki z niej.
W weekend utonął mieszkaniec Tarnowskich Gór.
Numer jeden.
Do tragedii doszło też na niestrzeżonym kąpielisku w Mikołajkach.
Bird Food. Właśnie muszę dosypać, bo się skończył.
W jeziorze utonął czterdziestoletni mężczyzna, który wszedł do wody po alkoholu.
Nie wiem, czy to zobaczycie. Też podstawa moich kulek.
czterdziestodziewięciolatek stracił życie na niestrzeżonej części zalewu Dojlidy w Białymstoku.
I ostatnia kolumna to jest hemoglobina, suszona krew. Bardzo sypka i bardzo barwi kulki, kulki.
Funkcjonariusze straży ciało mężczyzny z wody. Od początku sierpnia utonęło w Polsce czterdzieści pięć osób. Policja poinformowała, że najtragiczniejsza była ostatnia niedziela.
Gluten kukurydziany, też podstawa w moich miksach.
Życie straciło czternaście osób. Aleksander Łukaszenka twierdzi, że najważniejszym zadaniem, które stoi przed organami władzy Białorusi, jest zapewnienie bezpieczeństwa obywateli i ochrona ustroju konstytucyjnego.
Semolina, też zużyłem dużo, bo dobra jest do klejenia kulki.
Mówiąc o protestach powyborczych, oświadcza, że ich uczestnicy to są głównie ludzie z przeszłością kryminalną, dziś bezrobotni. W ostatnich dniach kilka tysięcy protestantów zatrzymanych przez mińskich obywateli.
Cukier puder podstawa, jak robię kulki na karpie i chcę, żeby były bardzo słodkie, bo słodki zapach przyciąga fajnie karpie.
Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych interweniuje w sprawach po aresztowaniu poseł Koalicji Obywatelskiej, który wczoraj wrócił z Mińska.
Betaina H C L, też podstawa w moich miksach, żeby ryba bardziej szybciej trawiła pokarm.
Pojechali do Mińska i zniknęli.
I oczywiście spirulina też podstawowa w moich miksach, stosuję do pięciu procent w miksie.
Wiele młodych zostało wywiezione do śledczych, do więzień poza Mińsk.
Są to witaminy A, B, C, D, E i K oraz aminokwasy i kompleksy.
Jednym z zatrzymanych jest sprawca, absolwent studiów Olechowskiego.
Myślę, że nie brał udziału raczej jakiś tam zamieszkach, atakach, ale że był gdzieś z boku, zaobserwował to i chciał w tym uczestniczyć i to widzieć.
Mało firm to stosuje. Ja akurat stosuję nie ze względu na, yy, na nie ze względu na lepsze brania, tylko ze względu, żeby ryba, o dbanie o rybę, żeby ryba miała witaminy i różne potrzebne im jej składniki do, yy, do rozwoju.
Władze Ekwadoru Granicznym rozkręcili film o rzece ostrej opozycji. Poprzedniej nocy Białorusin ruszył na ulicę Zatrzymano około tysiąca osób, wśród nich około dwudziestu współpracowników telewizji Polsat. W życiu nie pomyślałem sobie,
To jest bardzo sypka i bardzo barwi kulki. No i to by było na tyle.
Będę robił zamówienie kolejne w październiku. Zamówię jakieś aromaty, ekstrakty dopalaczy smaku, do kulek pop-upów, do tonących zamówię trochę ziaren, trochę mączek i będę jechał.
Do protestów dołączyli się też ludzie z prowincji. OMON brutalnie spacyfikował mieszkańców, zbiorową skargę wyborczą. Wybory prezydenckie na Białorusi nie były wolne ani uczciwe.
Tu mam już bazę zrobioną.
Tak uważa dwadzieścia siedem państw Unii Europejskiej, których rządy podpisały wspólne oświadczenie.
I jeszcze mogę wam pokazać. Tu mi zostały, bo też zajmowałem się sliderami.
Całej Unii Europejskiej, bo
Też o tym będę myślał. Slidery tu są. Korpusy wszystkie wycięte. Tu są małe slidery.
gdy będą podejmowane wspólnie i solidarnie.
Slidery.
W piątek odbędzie się nadzwyczajna zdalna konferencja szefów dyplomacji Unii Europejskiej w sprawie Białorusi.
Na razie mi się nie chce robić, bo są czasochłonne. Na Facebooku też są prezentacje moich jerków, bo tylko zajmuję się jerkami, nie robię woblerów.
sto dwa dni. Tak długo Nowa Zelandia świętowała rok zakażeń koronawirusem.
Tylko slidery. Tu są.
Aż do teraz odnotowano kilka nowych przypadków.
Są już większe korpusy.
Żaden z chorych na COVID dziewiętnaście Nowozelandczyków nie był za granicą.
Wszystko z, z drzewa, z balsy.
Został zamknięty dla obcokrajowców, a powracający do kraju mieszkańcy poddawani są obowiązkowej kwarantannie.
No najlepsze, nie, nie jakieś pianki, co szkodzą środowisku. Tu są większe slidery.
Organy bezpieczeństwa wprowadzają zakaz wychodzenia z domów bez ważnej przyczyny.
Nie jakieś pianki, co szkodzą środowisku, tylko natura, drzewo.
Nasza dotychczasowa reakcja na wirusa zadziałała. Dzięki niej otworzyliśmy szybko gospodarkę. Wszyscy chcemy wrócić do normalności i wolności.
Nie kupicie tego w sklepie. Z pianek też robiłem.
Jak to możliwe?
Z niepokojącym skokiem zakażeń koronawirusem mierzy się też Australia.
Tu mam. No nie, to tu mam pianki.
Już kilka lat temu władze regionu zdecydowały o wprowadzeniu godziny policyjnej i zamknięcia restauracji.
Tam mam jeszcze silikon, bo chciałem robić gumę, ale czasu zabrakło, bo sezon jest.
Widok pustych ulic, lokali, miejsc pracy, w których nie ma ludzi, jest przekonany, że
Tu jest kolejny wór korpusów.
W Hiszpanii w ciągu ostatniej doby około trzy tysiące wzrosła liczba zakażonych.
O, tu są same duże, takie już większe szczupaki.
Najwięcej przypadków potwierdzono w Madrycie, Aragonii.
Tu są, mam chyba ponad dwieście pięćdziesiąt korpusów wycięte.
Zdaniem to wynik niedbalstwa podczas
Wszystko do obróbki. Tu są następne korpusy jeszcze nie wycięte do końca.
Odtrąbił sukces. Prezydent Ameryki Diagnostyków, który po niecałych
Na pile włosowej jetnę. I tu mam jeszcze cynamon miałem i takie rzeczy.
zatwierdził szczepionkę na COVID dziewiętnaście.
Sliderami, o sliderach też kiedyś będę myślał. Ale na razie kulki proteinowe mnie kręcą, bo spodobało mi się karpiarstwo.
Odpowiedź Znam to bardzo dobrze, ponieważ jedna z moich córek została nią zaszczepiona.
Chcę kiedyś osiągnąć karpiarstwo zawodowe.
Czuje się dobrze, a są świetne.
W przyszłym roku start pierwszy raz.
Rosja walczy z czasem.
Będzie mnie bardzo cieszyło, jak zajmę przedostatnie miejsce.
Potwierdzono niemal dziewięćset tysięcy przypadków zakażeń koronawirusem i ponad piętnaście tysięcy zgonów.
<laughs> Ale chociaż poskładam jakieś nowe kontakty, znajomości.
Sukces rosyjskich naukowców optymistycznie przyjęło dwadzieścia krajów z Ameryki Łacińskiej, Bliskiego Wschodu i Azji, które zamówiły już miliony dawek szczepionki.
Będą różne, różni przedstawiciele firm. Będą to zawody, zawody w wędkarstwie karpiowym Grand Prix Mistrza Polski na zbiorniku Pogoria trzy.
Europejskie pozostaje sceptyczne, podobnie jak Światowa Organizacja Zdrowia.
No i tam będę brał pierwszy raz udział.
Kwalifikacja każdej szczepionki obejmuje rygorystyczny przegląd i ocenę wszystkich dostępnych danych dotyczących bezpieczeństwa i jej skuteczności.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich karpioholików, widzów mojego kanału, wszystkich wędkarzy, pasjonatów.
Rosja to nie jedyny kraj, który bierze udział w szczepionkowym wyścigu.
Serdecznie pozdrowienia. Dajcie suba na kanał, jeśli wam się podoba, bądźcie na bieżąco, bo dwa cztery na siedem będę wrzucał coś nowego.
Które zatwierdziły produkcję jeszcze przed zakończeniem wszelkich badań klinicznych.
Na razie się uczę.
Większa część do masowej produkcji szczepionek są możliwe najszybciej w styczniu.
Obrabiam zdjęcia, mam dużo materiału, montuję filmiki, wszystko będzie. Ale na razie nie ma czasu, bo są ryby.
Zasłowali Czyny. Francuskie służby pomagają na miejscu ekologicznej katastrofy na Mauritiusie.
I cóż, do widzenia, do następnego usłyszenia.
Z uszkodzonego tankowca wyciekło około tysiąca ton.
Hello!